Cześć, witajcie na kanale Alilali i Makselki. Dziś sobie zrobimy 5 tradycji wielkanocnych i zapraszam do oglądania. Zostawiajcie łapki w górę i subskrypcję, jeśli też lubicie Wielkanoc. Dobra, to zaczynamy. Miejsce piąte. Sadzimy rzeżuchę. Ja zasadzę w takiej miseczce albo w kokosie. Zacznijmy od miseczki. Wyciągniemy tak troszkę waty. Lepiej zobaczymy, chyba za chwilę się zobaczymy, bo to chyba będę długo robić. Dobra, już tutaj włożyłam i teraz wkładamy rzeżuchę, tak troszeczkę ziarenek, albo nawet troszkę więcej, bo ja chcę, żeby miała dużo do święcenia. O! Dobra, dobra. Jeszcze tutaj troszeczkę. O. Dobra. Teraz troszkę pistolecikiem. Teraz konewką. Oj, już za dużo. Dobra. Trochę tej waty damy. Dobra. Teraz robimy takiego czegoś, nie wiem, co to jest. To jest chyba... Napiszcie w komentarzu, bo ja sobie zapomniałam. Kokos. <laughs> Przypomniałam mi się. A jeśli zdążyliście napisać w tym czasie, to super. To znaczy, że jesteście bardzo szybcy. Pyk, pyk, teraz rzeżucha. Ojej, ja tutaj zasadzę rzeżuchę. I teraz trzeba jeszcze wyrównać, ale już jest wyrównana. Teraz podlewamy.
Widzimy się w miejscu czwartym. Miejsce czwarte, śmigus-dyngus. A teraz punkt trzeci, czyli robię gniazdo dla zajączka wielkanocnego, ale zrobię dwa gniazda, bo dla mnie i dla mojego brata Maxa. Tutaj mam jeszcze takie rysunki. Teraz trzeba wziąć trochę siana. I za chwilę będę robiła dla Maxa. I teraz drugie to. Drugie może tam z drugiej strony.
Dobra. I jest już gotowe. Teraz jest jeszcze to. I za chwilę się widzimy w domu, kiedy będę malowała jajka. Miejsce drugie. Drugie, ja pokazałam <laughs> trzecie. Dobra, teraz malujemy jajeczka. Ja bym chciała taki wzorek, taki... A, nie wiem, czy w ogóle taki fajny wzorek, ale jeszcze nie wiem, czy zauważyliście, jakie mam to posegregowane. To jajko zrobię takie morskie. No. To gdzie jest? Dobra, teraz bierzemy. I dajemy tak. Bierzemy i malujemy. Jak ja dawno nie malowałam jajek. To było tak dawno. Ale to jest frajda. Jeśli też lubicie malować jajka, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, aby zobaczyć więcej filmów o Wielkanocy. Może mi się uda. Dobra, no to widzimy się za chwilkę, a może nawet w przyspieszonym tempie. No.
Teraz Wam powiem jajka, które wymyśliłam, jak się nazywają. Zacznijmy od tego, bo to było moje pierwsze. Jajko teleportyczne. Ma to taki, wiecie, nie wiem, jak to się nazywa. To było moje drugie jajo. Tutaj były kolory tęczy. Widzieliście chyba, że na jednym dawałam wszystkie kolory tęczy, więc to jest te. Wyszło jak brązowy. Jakiś ten. To jest jajko złote, tylko że mam taki złoty farbę. Nawet to z gold, czyli po angielsku złoty. Nie no, się upokram. Ten chyba, nie, ten teraz. To jest czerwony, to czyli, znaczy on był stworzony przez kolory naszej flagi. Przesuniesz się, Maksiu? Czyli czerwony i tak, tam jest tata, i biały. Ten jest różowy, tylko że coś się stało, ktoś go upaćkał. Nie wiem, jak go nazwę. Ten jest taki i taki, a ten morski. To widzimy się za chwilkę, kiedy będę jajka zbierała. A teraz punkt pierwszy, czyli szukanie jajeczek, a my z Maxem już znaleźliśmy, tylko że on już je odpakował. No i takie rzeczy nam przyniósł jajeczko, takie same, takie, króliczka, Milkę Oreo, którą uwielbiam, to najlepsza czekolada, dwie mandarynki i takie jajeczko jedno, takie z barankiem i drugie takie same z barankiem. No, a Max już polazł. Jeszcze Maxowi.